Nie wierzę, że znowu wykręcili nam numer z Baby Yodą. Cześć, witajcie w Hype Trainie, pociągu do popkultury. Ja jestem Jacek i ze mną są dzisiaj oraz
Jak zwykle Natalia.
Tradycyjnie Radek.
porozmawiajmy o Obi-Wanie. Puk, puk, czy ktoś chce porozmawiać o Obi-Wanie? Przepraszam, ukradłem ten żart Natalii do odcinku.
Suchy, suchy, suchy jak pustynia na Tatooine.
Od, od, oj, Tatooine to mamy dużo, bo mieliśmy ostatnio w księdze Boby Fetta, teraz znowu mamy tutaj, pomimo tego, że troszkę innym okresie.
<laughs>
Pierwszy i drugi odcinek Obi-Wana zadebiutowały dzisiaj na Disney Plusie. Na premierę w Polsce trzeba poczekać jeszcze sobie te osiemnaście dni i będziemy już na bieżąco oglądać.
Czyli przede wszystkim zacznijmy od tego, że będziemy o tym rozmawiać spoilerowo. Jeżeli jeszcze nie widzieliście, zapraszamy później. Oba odcinki pojawiły się jednocześnie razem z dubbingiem i polskimi napisami. I to jest bardzo ważne.
Jest.
Dlatego jest z nami Radek,
W końcu ubrałem koszulkę z Mando, ponieważ znaczy miałem ją...
ponieważ oglądamy Obi-Wana.
Tak, znaczy miałem ją ubrać wtedy, kiedy wrzucą dubbing do księgi Boby Fetta, ale jeszcze nie wrzucili.
Ej, ale, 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 no dobra, porozmawiaj, będziemy gadać sobie o różnych rzeczach, drobnych elementach, które były w tym odcinku później. Co uważacie o tej dwuodcinkowej premierze? Może tak w skrócie, tak, takie ogólne, pozytywne wrażenia, czy to jest godna kontynuacja, czy to jest, czy czujecie, że to jest nadal integralne z tym, co było w prequelach?
Absolutnie jest integralne tym, co było w prequelach. Pięknie się to razem zawiązuje. Mamy tutaj ten dziesięcioletni przeskok przed tym, co się działo do, te, do tego momentu, który mamy teraz i, i czuć tutaj po prostu ten klimat, tak jakbyśmy po prostu skończyli oglądać film i włączyli, włączyli następny, szczególnie, że nawet wizualnie to jest tak ładne jak film kinowy. Ja się czułam, jakbym po prostu oglądała film kinowy, nie, nie odcinkowy serial, tak?
Radku?
Powiem szczerze, że szczególnie oglądając pierwszy odcinek, miałem uczucie, jakbym oglądał epizod trzy i pół. E, Wiadomo, jeszcze tym bardziej, że to jest dziesięć lat po Zemście Sithów, nie wiem czy osiem, dziewięć, dziesięć lat, coś koło tego przed Nową Nadzieją, więc mamy to dość w środku tego i jednak było czuć, że zarówno ten wątek związany z Luke'iem, jak i wątek, który w sumie z Luke'iem akurat nie mamy akurat tak dużo w tym odcinku, ale mamy wątek związany z Leją, która właśnie jest takim tym Baby Yoda. A przepraszam, za wcześnie.
Nie, nie, nie za wcześnie, bardzo dobrze, ale to, ja mnie to jest bardziej był taki gest. Tak, zrobili to. Znowu ukryli wszystko w zwiastunach i zjechali, wjechali z zaskoczenia.
Tak! A czyli w ogóle przede wszystkim, że nas oszukali, że to będzie dużo więcej Luke, że to będzie Luke będzie na tym pierwszym i że to Ben będzie pilnował Luke'a i będą jakieś rzeczy wokół tego, a tak naprawdę tutaj będzie Leia, której ma być prawdopodobnie więcej w następnych odcinkach, z tego
I
Na to wychodzi.
co słyszałam.
wie, wiecie o tym, wiecie o tym, że jak ja sobie zerknąłem o tej piątej pięćdziesiąt, bo tej momencie, w tym momencie wleciał odcinek, na planszę dubbingowej zobaczyłem, że tam na, na samym czele są sami organowie, to ja pomyślałem, ej nie, coś alfabetycznie ustawili, coś, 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 coś nie ma sensu.
Niemożliwe, coś, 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 coś tu nie działa, bo w tym odcinku jest tylko i więcej, coś w tym stylu, a tu jest ząg.
No właśnie. Przez to, że mamy właśnie tych wszystkich bohaterów których właśnie znamy, czy to z Zemsty Sithów, to oczywiście tych, co przeżyli, czy to właśnie z Nowej Nadziei, to właśnie dlatego tak mocno czułem, że to jest taki epizod trzy i pół. Szczególnie właśnie, że w tym pierwszym odcinku mieliśmy, mamy te połączenie wątków z Tatooine, gdzie jest właśnie Obi-Wan, właśnie jest, jest Lars Owen, jest, jest Luke Skywalker, a także mamy te ujęcia właśnie z Leją, z rodziną Organów i właśnie przez to połączenie właśnie te, jakbym to powiedział, że te sceny na Tatooine bardziej przypominały Nową Nadzieję, natomiast sceny z Organami bardziej przypominały Zemstę Sithów, bo to jednak były
Mhm.
Tak, dokładnie.
takie, te, te takie bardziej, no te czasy Republiki i, i, i to było takie połączenie właśnie.
Tak. Jeszcze takie zachowanie takiej świetności trochę z tego, co było, no.
Tak, bo jeszcze, jeszcze Senat działający, ten, który y, właśnie został rozwiązany na początku czwartej części właśnie i przez to oglądając właśnie...
Chociaż widzicie, widzicie, a propos Senatu, tutaj tak jakby wtrącę, chodzi mi o to, że tutaj już mamy te problemy trochę zarysowane związane z Senatem, bo kiedy senator Organa właśnie mówi tam różne rzeczy, to ktoś mówi, a zostaw to dla Senatu i że generalnie to go nie obchodzi. I tu już ten, ten wątki Senatu zaczynają nam trochę, widać, że tam są jakieś problemy i widać te zatroskanie na twarzy Organy. I tutaj ten polityczny problem.
Widać, widać, że zmienia się trochę, tak, zmienia się trochę polityczny klimat i widać no, te wszystkie wydarzenia, które zmienią nam w ogóle, no, doprowadzą nam do świetności Imperium. W ogóle tak, jak widzimy Alderaan w niektórych momentach, to jest tak, to już jest takie, okej, jakbym oglądał pri, try, trylogię prequelową, ale jednocześnie ten świat jest taki czysty, ten świat jest taki, wiadomo, podniosły, ładny, ale, ale jest to on, to znaczy ma on, może nie ma aż tak dużo przyziemnych i miejsc jakby pokazanych jakby z poziomu ziemi powiedzmy, tylko na przykład jak przylatujemy nad Alderanem, to mamy tylko jakieś miasto, tam widać, że ludzie sobie łażą, więc to tak na granicy jest trochę pustego miejsca, miejsca, które autentycznie istnieje i żyje, ale nie czułem, żeby tutaj coś nie grało w tym kontekście, ale zabrakło mi trochę takich, nie wiem, pokazania jeszcze tej planety dokładnie, jeszcze tego miejsca.
A myślę, że to możemy dostać jeszcze pokazanie tej planety. Myślę, że jeszcze do tego możemy wrócić.
Jest to możliwe.
Tak. I ogólnie i w, i w tym pierwszym, i tym, znaczy w pierwszym trochę mniej, ale w drugim odcinku właśnie trochę mi zabrakło tej takiej, jakbym to powiedział, epickości planów. To znaczy one momentami wyglądały fajnie, ale tak momentami czułem, że trochę to zbyt sterylnie było, trochę zbyt sztucznie.
Ja się z tym nie zgodzę, bo cały ten stylizowany świat, ten, te neony i te świat, światła w tym mieście w drugim odcinku, w da, to czy w tym, w tym miejscu, które się nazywa Daiyu, Były bardzo, wiesz, tamto miejsce miało dosyć ważną funkcję dla fabuły, było taką szemraną miejscówką, mamy tą przyprawę, mamy to <laughs> mamy dużo różnych analogii do prawdziwego świata, takich szemranych rzeczy, mamy Breaking Bad w niektórym momencie, ale te, te miejsca były pokazane na tyle szczegółowo, co zresztą Gwiezdne Wojny od kilku lat robią bezbłędnie, że nie miałem żadnego problemu z tą miejscówką.
Też nie.
Tak, tylko czasami, nie wiem, jak były może te sceny akcji z Kenobi, może jakieś latanie po dachach, to takie trochę, wiesz, tu jednak było w pewnych momentach mieliśmy pokazany ten ogrom tej planety, a czasem się robiło tak trochę za bardzo kameralnie, to trochę tak może zbyt sztuczno kameralnie.
Mhm.
Nie, nie żeby to mi jakoś bardzo przeszkadzało, ale, ale zobaczymy co dalej, zobaczymy co dalej, jak będą kolejne planety, bo już mamy
Mm.
Um,
właśnie też trochę zapowiedziane, co tam dalej.
myślę, że może porozmawiamy sobie teraz szczegółowo o niektórych postaciach i ja bym chciała tutaj zacząć od naszej małej księżniczki, bo ta postać mnie mega zachwyciła. Mam do niej jedno małe zastrzeżenie i tym zastrzeżeniem jest to, że teoretycznie ona powinna mieć dziesięć lat, yy, a wygląda i zachowuje się, jakby miała z pięć sześć.
Mhm.
I tutaj mi ten... Yy, trochę to mnie tak yy, triggerował.
Znaczy zachowuje się, bo to jest, bo to skomplikowane.
Znaczy, znaczy nie, nie, ona jest... Znaczy to skomplikowane, tak, ale w sensie chodzi mi o gesty i ruchy, w sensie jak biega i tak dalej, w sensie, że zbyt, wydaje mi się, że to jest taki trochę przystosowany do pięcio-sześciolatki niż do dziesięciolatki, ale okej, jestem w stanie to uwierzyć, no jakby.
Znaczy, można to zwalić trochę na to, że mała Leia wychowywała się na dosyć takim klarownym, czystym Alderaanie, więc nie miała specjalnie takiego szalonego dzieciństwa.
Mhm.
Może tak. Widać, że czasami, czas, czasami się wymyka i czasami odwala jakieś rzeczy, ale w sumie to spoko, możesz sobie to robić, ale ona tak czy siak jest grzeczna i posłuszna, co by nie było.
Tak, że może nie jest fizycznie tak rozwinięta. No tak, tylko tak, tak, ale jest fantastyczną postacią. Tak mi się spodobał po prostu motyw tej małej księżniczki, która ma tam takie zacięcie. W ogóle strasznie się śmiałam i, i pierwsze co pomyślałam, że kurczę, małą Leję ubierają tak samo jak ubierali starą Leję w tych ostatnich filmach.
Ale to jest, ona zachowuje się dokładnie, ona też jest ta, ona też jest taka zadziorna właśnie jak w Nowej Nadziei i ona...
<laughs> Ten design. Tak, jest idealnie, po prostu czujesz, że to jest Leia, tak? Nie, wiesz, że to nie jest jakaś inna postać z jakimś innym charakterem, który się zmieni, tylko tak, to jest ta Leia, którą znamy.
Miło przynajmniej zobaczyć jakieś inteligentne dzieci w jakichś produkcjach, bo to, bo to nie jest aż tak częsta rzecz, bo...
Wow, tak.
Ale, ale wie, wiecie, skoro mówimy, mówicie o Lei, to właśnie mamy tą pokazaną tą relację pomiędzy Obi-Wanem i Leją, szczególnie właśnie w drugim, znaczy w drugim odcinku właśnie wtedy się spotykają.
Mhm.
I, i, i wiesz, jakoś takie to było dla mnie strasznie urocze, że mamy właśnie tego Obi-Wana i on właśnie się próbuje troszczyć o tą Leję i wiadomo o tym, że sobie przypominał trochę, wiadomo, sytuację z Anakinem Trochę te, no i dla mnie to było naprawdę urocze, jak to właśnie, właśnie ten Obi-Wan tam próbuje właśnie tą, tą małą dziewczynkę chronić.
Padmę. Tak, szczególnie, że tutaj jest, on o, tak offem mówi to, że mała Leia przypomina mu Padmę, tak? I, i, i...
Znaczy, no, no mówi, mówi różnymi takimi ogólnikami, my wiemy, o co chodzi, Leia nie wie, o co chodzi, bo dla niej to by było za dużo wrażeń.
Znaczy tak, no ale my to wiemy. Dla niej, dla niej to właśnie będzie Ben, nie, nie Obi-Wan, tylko to już zawsze będzie Ben, co, co, co jakby będziemy mieli w następnych częściach.
Mhm.
Tak właśnie te trzy i pół tutaj dobrze Radek określił, że tak, że to, to jest w dobrym miejscu. I kurczę, podoba mi się też relacja Lei ze swoimi rodzicami i naprawdę nie sądziłam, że, że można tak dobrze zrobić tą postać właśnie jako Leję dziecko.
I ja uważam, że oba, oba odcinki były perfekcyjne pod każdym calem. Mam, y, mam, takie, mam jeden znak zapytania. To nie jest zarzut, ale taki znak zapytania, może wy mi to potraficie lepiej wytłumaczyć, albo może macie na to inne spojrzenie. Postać Kumaila, Kumaila Nanjianiego, czyli Hadża, to ma tak bardzo sens, że skoro byli Jedi, skoro Jedi już nie są w tej świetności co kiedyś, to oczywiście, że musi być jakiś szemrany gość, który próbuje udawać Jedi, że nikt jeszcze na to wcześniej w uniwersum Star Wars nie wpadł. Znaczy pomijam to, że to jest trochę nierozsądne, biorąc pod uwagę to, że Jedi są ścigani, ale, ale to już swoją drogą.
A się musi zgadzać.
Ale, ale, ale patrząc ogólnie po tej postaci i po tym, co Rob zrobił w tym odcinku, to on nie jest rozsądny, bo dosłownie stan...
Nie jest rozsądny, ale nie jest też zły, w sensie, wiesz,
Ale nie, nie jest rozsądny, ale stanął dosłownie przed Rivą i powiedział: hej, jestem Jedi. Ona przecież mogłaby olać to i powiedzieć: aha, pum. <laughs> Koniec, po temacie. No to jest przez to, że jakby...
tylko właśnie, właśnie mogła, ale Riva jest zapatrzona w jeden cel. O ją nic nie obchodzi, ją obchodzi tylko złapanie Obi-Wana.
Tak.
I tu właśnie...
Ale, ale mogę dokończyć jeszcze ten aspekt z Hadżą.
A tak, przepraszam.
Dlaczego on, wiesz, z jednej strony no jest takim trochę szemranym gościem, później odkrywają, że jest taki list gończy za Obi-Wanem i nagle wybiegają jakby, żeby go znaleźć, co nie? Brzmi to tak, jakby rzeczywiście ten Hadża chciał go wystawić, powiedzmy, co nie? A później się okazuje, że mu pomaga.
Ja czy ja to odebrałam, że on jest jego totalnym fanboyem. Ja to odebrałam w ten sposób.
Mo, może, może tak, może dlatego, że właśnie tak by zawsze ci Jedi to byli dla niego tacy, wiesz, że aż sam postanowił udawać go, co jest trochę skomplikowaną relacją w tym przypadku. Ale to było dla mnie dziwne i miałem takie, czy on na pewno go nie zrobił w... Na pewno? Na pewno?
A to właśnie o tym się przekonamy w następnym odcinku, bo może się okazać, że on po prostu ma dużo bardziej skomplikowany plan niż nam się wydaje, aczkolwiek ja to odebrałam, że on jest takim turbo fanboyem. Ale porozmawiamy sobie
Właśnie, zobaczymy
Tak,
może
w sumie.
ale, ale skoro właśnie mówiliście właśnie o Hadży, to wiesz, ja na początku obawiałem się, na początku, na początku tego drugiego odcinka, że on się pojawi na te kilka minut, będzie miał tą swoją scenkę, kiedy tam sobie właśnie, no, w sumie oszukał tych ludzi, chociaż w sumie im pomógł i wiecie, takie będzie kilka z-, z-, zabawnych
o tej Rivie, co?
No to było wbrew kodeksowi Jedi.
minut.
Jedi tak nie robią. Jedi za pieniądze nigdy.
Never.
Ja wiem o tym, że, że to, że Ale właśnie, właśnie mnie w ogóle ciekawi, czy ta postać w jakiś sposób powróci w kolejnych odcinkach, czy...
Tak, ja przypuszczam, że tak. Przypuszczam, że to nie jest aktor, którego się zatrudnia na pół odcinka.
Bo to może wiele tłumaczyć.
Ja myślę, że no, ja myślę, że on się po prostu tutaj jeszcze pojawi i będą, mm, może być po prostu jakimś trybikiem w tej wielkiej machinie, która tutaj po prostu coś nam będzie robić. Ale porozmawiajmy sobie o tej Rivie, właśnie o tej, o tej jej fascynacji, o tym, że jej nic nie obchodzi tak naprawdę y, prócz Obi-Wana, że czego ona od niego chce i w sumie kim ona teoretycznie jest. Tak, jest inkwizytorem, to wiemy, jest trzecią siostrą, tylko
Tak. Ale tam jest powiedziane, tam było właśnie coś powiedziane, że ona ma jakieś inne pochodzenie, coś...
tak, ona znalez-, została znaleziona w rynsztoku i miała zdolności, dlatego ją przyjęli do inkwizycji. Czy jest pytanie, czy to jest jedno z tych dzieci, które na przykład było szkolone w szkole Jedi i na przykład zdążyło uciec?
Hmm.
Mm, dobre pytanie. Ogólnie mieliśmy przecież,
No.
Bo...
mieliśmy przecież wspomniane w tym odcinku, że, że Jedi w sumie na, przeszli na stronę Imperium i teraz ścigają swoich, więc to jest takie trochę hipokrytyczne.
Więc ona mogła być Jedi, mogła być jedną z uczennic Obi-Wana, mogła być z uczennic Anakina tak naprawdę, tak? Więc może wiedzieć kim, może rozpo-, dlatego ona rozpoznała, wie, że Anakin to Vader i dlatego po prostu sobie z tego zdaje sprawę.
Coś za tym rzeczywiście może się kryć, ale jestem zachwycony tą postacią i w ogóle jak ona jest frustrująco realistyczna, taka na zasadzie ona jest bardzo unikatowa, ponieważ ona trochę się wymyka, jest taka, <laughs> ona ma swój cel, ona chce go osiągnąć i zrobi absolutnie wszystko, żeby dopiąć tego celu. Jest zafiksowana totalnie, nawet trochę absurdalnie zafiksowana, ale
Ale ona jest tak... Ona jest zła. Ona jest gorsza niż zła, bo ona nawet zabija tych turbozłoli. Ona jest po prostu
ona jest szalona.
Tak, ona jest, ona, ona, ona jest dużo gorsza niż Wielki Inkwizytor.
top of the top. O tak, jest szalona, no to jest dobre. Tak, którego w końcu zabija.
Obawiałem się tej postaci trochę na początku, ale tak coś czułem, że jeśli wymyśli taką postać, która będzie jakby powiedzmy, można powiedzieć, że ona jest taką głównym złolem tego serialu, można powiedzieć.
Znaczy zobaczymy, tak, zo-, tak, zobaczymy, bo ja,
Zobaczymy, zobaczymy w perspektywie, co nie, ale jest przynajmniej, przynajmniej ręką zło, zło, zła ogólnie.
tak, ja, ja, ja powiem, że Riva jest na pewno na ten moment bardzo obiecującą postacią. Zobaczymy, co dalej właśnie z nią wyjdzie, co właśnie będzie właśnie z jej, z jej historią.
No i na końcu myślę, że powinniśmy powiedzieć dwa słowa, trzy słowa o naszym Obi-Wanie. Jak ta postać po prostu będzie, wydaje mi się, że tutaj będziemy przy-, śledzić drogę właśnie Obi-Wana z tego, jak on się załamał i to jego wyjście z dołka, no bo tutaj ewidentnie po prostu mamy, mamy to powiedziane, że on już nie chce być Jedi, chce zapomnieć o przeszłości, chce pilnować Luke'a, ale generalnie to dajcie mi wszyscy święty spokój, bo zawiodłem.
Mhm.
I on tutaj przeżywa tą klęskę związaną z Anakinem. Tutaj on jeszcze nie pogodził się z tym, co się stało z jego no, najlepszym przyjacielem, bratem, jego uczniem, tak? Tutaj mamy jeszcze ten motyw, że <clears throat> on sobie z tym nie radzi.
Z jednej strony Tak jakby on, to, to, jest, to jest jednak Obi-Wan Kenobi. On z jednej strony jest, on się poddał, on z jednej strony niezbyt widzi już nadziei, ale jednak obserwuje tego Luke'a, jednak gdzieś ma go tam na oku, więc pomimo, to już jest, to już chyba taki odruch
Tak, ale zobacz.
Tylko widzisz, widzisz, tutaj jest to, że ja mam takie wrażenie, że on też obserwuje tego Luke'a, ponieważ on w Luke'u widzi małego Anakina.
bezwarunkowy.
Między innymi to, jak Luke zakłada te okulary i tam udaje, że jeździ, lata statkiem i tutaj widać te emocje na twarzy Obiego, który nie widzi w nim Luke'a, on w nim widzi Anakina.
Ale,
Bo w momencie, w którym, czekaj, no bo w momencie, w którym przychodzi Organa i mówi mu, że została Leia porwana, on mówi, sorry, co nie?
ale zobacz. Ale nie, z dru- zobacz, z drugiej strony Obi-Wan właśnie tam daje jakąś zabawkę e, Luke'owi, to znaczy, że jeżeli przyjdzie odpowiedni moment, to chce go szkolić na, e, na, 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 na Jedi. A,
No, bo dlatego, znaczy ja z tego wnioskuję tak, że Obi-Wan widzi w nim małego Anakina i próbuje go właśnie Luke'a szkolić właśnie na, na to, żeby nie popełnić tego błędu, jakby chce się, wiesz, y, zmyć ten, ten po prostu swoją wadę, swój, swój błąd, który popełnił w związku z Anakinem.
To jest dla mnie trochę tylko niekonsekwentne troszkę w tym, o, tym odcinku, bo z jednej strony jest, no nie widzi niby nadziei, ale jednak gdzieś tam ten Luke ma tam, gdzieś go ma tam z tyłu głowy.
No, więc no,
Bo ten serial, tak jak mówisz, Natalia, to będzie trochę chyba droga do tego, żeby Obi-Wan Kenobi trochę odzyskał nadzieję, która będzie później przyświecała mu w tym, co będziemy widzieć w czwartej części.
w, no, w Nowej Nadziei.
Tak, znaczy w czwartej części. <laughs> Wiadomo, o co chodzi. Może coś o Vaderze
e,
No jeszcze chyba
na koniec, co?
e, nie, w sum-, w sumie zanim o Vaderze, to mieliśmy kilka innych występów gościnnych w tych dwóch odcinkach, bo mieliśmy właśnie klona, to znaczy jednego z tych żołnierzy klonów, czyli Temuerę Morrisona, tych, tych, który tam...
O no. Nie spodziewałem się, że go zobaczymy tak szybko, bo dosłownie niedawno skończyła się księga Boby Fetta i tak, pojawił się on tutaj tylko jako klon, wiadomo jak to działa, ale nigdy jakoś nie było nam to tak dobrze pokazywane. Ej, wiecie, te klony to, to w sumie tak jak <laughs> plus minus tak jak on wyglądają, więc hej, to ma
wszystkie wyglądają tak samo.
Tak, a poza tym, ale zobacz, że te, te, no, te tak jakby występy gościnne w tych dwóch odcinkach, one nie są aż tak nachalne, jak, jakby mogły być, bo też mamy na przykład C trzy P O w tle jednej sceny
sens.
Mhm.
właśnie na, na Alderaan.
Na i, i uroczystości u organów.
Tak.
Mamy? Naprawdę? Nie zauważyłem.
Tak, on jest jakby podchodzi przed, przed tym momentem, kiedy ten y, V, V dwa, coś tak, przepraszam, pomyliłam nazwę tego robota, ale ten robot podchodzi do młodej Le- Lei i jej daje, ona dziękuje temu droidowi, to chwilę wcześniej w tle mamy C trzy P O.
Mhm. Okej, to wow, nie zauważyłem, muszę zerknąć to ponownie, ale e, to czy wiecie, Ten, ja rozumiem, całkowicie rozumiem zarzuty co do Mando, co do Księgi Boby Fetta, że te seriale za bardzo trzymają się tego, co znamy, za bardzo krążą wokół tego samego, ale to jest jednak Obi-Wan Kenobi, to jest jednak bezpośrednie <laughs> połączenie, to jest bezpośredni most między trzecią a czwartą częścią.
No.
Trochę inny most niż chociażby był w Łotrze jeden, ale też bardzo ważny i nawet bardziej integralny do historii, do w ogóle do, do tego, jak będziemy w przyszłości postrzegać i prequelową trylogię, i oryginalną trylogię.
Tak, w ogóle zupełnie myślę, że jeżeli ten Obi-Wan się skończy, ten serial, to mam ochotę zobaczyć po prostu wszystkie części Gwiezdnych Wojen, żeby zobaczyć, jak to zaczyna nam się wszystko pięknie i ładnie ze sobą zazębiać.
Mhm.
Tak, i po-, potem będzie można tak ładnie sobie obejrzeć trój, czyli że trzy pierwsze części, potem Obi-Wan, potem Łotrz jeden, a może w sumie jeszcze Hana Solo można w
Jakieś Wojny
Jeszcze Hana
trakcie.
Klonów jeszcze jakieś można do tego walnąć.
Solo do tego walnąć. Potem trzy stare części i potem jedziemy.
Jak myślicie, w trzecim odcinku będzie już więcej Vadera?
Myślę, że będziemy go dostawać w każdym odcinku troszeczkę więcej, ale myślę, że nie będzie on aż tak pierwszoplanową postacią, nie będziemy mieli go aż tak dużo. Ja myślę, że on nam po prostu...
Mm, ja bym się nie po-, ja bym nie dał sobie ręki uciąć za to, szczerze powiedziawszy.
Zobaczymy. Ręki uciąć. <laughs>
Zobaczymy, bo naprawdę to, jakie mieliśmy przewidywania co do tego serialu przed pierwszym odcinkiem, to one już się kompletnie o szóstej pięćdziesiąt, czy tam piątej pięćdziesiąt już kompletnie się rozmyły względem...
Ale to jest, powiem ci, że to jest to, co lubię w tych Star Warsach, że te zwiastuny mówią nam jedno, możemy sobie myśleć drugie, a tak naprawdę dostajemy trzecie, więc hej, czekamy.
Mhm. Ja zawsze, ja w przypadku Gwiezdnych Wojen podchodzę do tego tak, dostaję zwiastuny, okej, co, cokolwiek, coko, cokolwiek, fajnie, fajnie wygląda, a później wla, wlatuje serial i jest zupełnie co innego, jest totalna niespodzianka.
No to, to, to co? O!
Ja, ja wsiadam do tego pociągu, ja jestem na pokładzie, ja pędzę z tym dalej i przyjmuję to, bo niektórzy odrzucają ten koncept, bo czują się oszukani przez zwiastuny czy coś w tym stylu. Doceniajmy niespodzianki, kochani, bo w branży popkulturalnej, w serialach, w filmach one nie zdarzają się tak często w dobie zwiastunów, które naprawdę opowiadają większość fabuły.
A my was zapraszamy do tego pociągu hype'u i zostawcie nam swoje komentarze, co wy myślicie o tym serialu po tych dwóch odcinkach.
Możecie w komentarzach pod tym filmem, ale nie tylko.
Także na grupie Disney Plus Polska. Oczywiście pamiętajcie, że start Disney Plus w Polsce już czternastego czerwca, więc całkiem blisko. Finał obejrzymy już razem na całym świecie. To się...
Wszyscy dołączycie do nas, aczkolwiek jeśli oglądacie już do tego momentu, to raczej już oglądacie z nami tak czy siak ten serial. Albo bardzo, albo bardzo wam wszystko jedno, jeśli chodzi o spoilery.
Dokładnie. A na, a na naszym Discordzie, Discordzie jest sekcja spoilerowa i tam też możecie się dzielić swoimi spostrzeżeniami.
Tak, to wszystko w dzisiejszym odcinku i widzimy się w kolejnych cotygodniowych omówieniach. Następną środę się widzimy, proszę Państwa, jeśli chodzi o Obi-Wana, tak?
O!
Bo jeszcze w następną środę będzie tylko Obi-Wan, dopiero później dołączy Miss Marvel. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia, na razie.
Nice. Pa!